Eyes glow like two fires, movement so graceful. Wildcat in the jungle with dangerous claws. Movement she anticipates, a sight is set on her prey. Like stars in the darkest night, crystal eyes fascinate. If you wanna stay alive, if you don't wanna be her prey, don't stand in her way. Run, run, run away. Crystal eye, crystal eye.
Się wystraszyłem.
Crystal eye, crystal eyes, crystal eyes fascinate.
Przedstawiam, to jest Stig w wersji narciarskiej czarny. Buongiorno.
Don't stand, don't say, don't look back, she anticipates. No chance if you become prey. Two stars in the darkest night, her crystal eyes fascinate. Her movements, she feels your heartbeat, an animal fear. Her beauty is unreal, just be fear out of here.
To są jakieś zamojskie wygibasy.
Crystal eye, crystal eyes, crystal eyes fascinate.
Jesteśmy po pierwszym zjeździe. Ja żyję. 15 lat nie jeździłem na nartach. Chłopaki.
Ja też żyję.
Jest dobrze.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy. W tych pięknych okolicznościach przyrody tutaj sobie siedzimy na stołeczkach i panie kierowniku, jak tam?
Jest bardzo dobrze, profesorze, są trudne warunki, szkolimy młodzież cały czas, jest młodzież bardzo pojętna, jak to wszyscy uczniowie z piątego liceum. Dajemy radę, jesteśmy bardzo wytrzymali, sprawni, zorganizowani, a warunki są rewelacyjne.
Tak, tak. I z tego co ja wiem, to jest im niezwykle smutno, bo niektórzy mają w tym momencie matematykę, niektórzy język polski i jest im przykro, że muszą rozdarci, tak.
Tak, tak. Są rozdarci, są rozdarci, bo z jednej strony by chcieli się uczyć, a z drugiej strony jeździć na nartach. Ciężko to pogodzić.
Pozdrawiamy serdecznie.
O, buongiorno, co tam słychać u was? Jest jakaś 11. godzina w czwartek, jaką macie lekcję?
WF z panem profesorem Tomczykiem.
No i prawidłowo, piękny WF. A gdzie pan profesor Tomczyk?
Trochę niżej.
Trochę niżej. Pan profesor Tomczyk się w góry nie wybiera.
Szkoda.
Szkoda, szkoda, żałujemy. Chcielibyśmy zobaczyć glebę profesora Tomczyka i nie zobaczymy.
No niestety nie tym razem.